Kochani uczniowie, nauczyciele i pracownicy Zespołu Szkół imienia Marka Kotańskiego w Inowrocławiu. Zwracam się do Was tuż przed świętami Wielkiej Nocy. Alleluja! Radosny dzień się zbliża, gdy Chrystus zmartwychwstanie. Radujcie się więc i z ufnością patrzcie w przyszłość. Niech Zbawiciel ześle na was łaski i wniesie szczęście do waszego rodzinnego życia. Kochani, na te święta wielkanocne ściskam was jeszcze mocniej. Zasiedzieliśmy się w domach. Święcić jajek nie ma komu. Co to za święta bez bliskich i rodziny, bez dyngusa? Niech się w końcu skończy czas wirusa. Chciałabym znów się z wami spotkać, uściskać, beztrosko pośmiać. W tym trudnym czasie w epidemii bezsilności życzę wam przede wszystkim zdrowia i pomyślności. Chciałabym, jeśli pozwolicie, przeczytać jeszcze krótki wiersz dedykowany przede wszystkim dzieciom, ale również wszystkim pracownikom i wszystkim przyjaciołom szkoły, także rodzicom uczniów szkoły Kotańskiego, bo chwile, które teraz przeżywamy, nie są łatwe dla nas wszystkich. Dlatego chciałabym, żebyście byli silni i naprawdę z ufnością i nadzieją patrzyli w przyszłość. Wiersz jest zatytułowany Zmartwychwstanie Pana. W wielkanocny poranek anioły na swych harfach grają. Radosne dźwięki płyną, by ogłosić światu, że powstał z martwych ten, który za nas zginął. Ten, który za nasze niegodziwości szedł drogą cierpienia. Ten, który przelał krew niewinną za nasze przewinienia. Kaci go torturowali, okrutną śmierć zgotowali, do krzyża przebili, naśmiewali się, lżyli. Ale oto nadszedł radosny poranek. Jezus zmartwychwstał, a rany mu zadane i śmierć Jego potrzebne były do zbawienia naszego. Alleluja, zmartwychwstał Pan. Alleluja, zbawienie nam dał. Wraz z anielskimi chórami, sercem całym głosimy Bożą chwałę. Alleluja, alleluja, zmartwychwstał Boży Syn, Odkupiciel naszych win, zmartwychwstał, jak przepowiadano. Alleluja, alleluja, zmartwychwstał, jak w księgach zapisano. Alleluja, alleluja. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, całą społeczność szkolną, przede wszystkim uczniów, nauczycieli, jeszcze raz życząc wszystkim wytrwałości. Monika Laskowska, starszy wizytator Kuratorium Oświaty w Bydgoszczy. Serdeczne pozdrowienia. Alleluja.